Siema widzowie, z tej strony Pavliczek Reakcji. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj sobie zareagujemy na trailer Poppy Playtime Chapter trzy, bo w końcu jest pierwszy trailer Poppy Playtime Chapter trzy. W sensie były dwa y, inne też trailery, ale to były teasery. A teraz mamy taki trailer zwykły, taki, no wiecie. Więc dzisiaj sobie na niego zareagujemy. Dobra widzowie, mamy tutaj Poppy Playtime Chapter trzy Official Game, Official Game Trailer jeden, co prawda. Chyba będzie drugi czy coś, bo tu hashtag jeden jest. Ale klikamy i sprawdzamy, jak to wygląda. Okej. Mamy jakąś bajkę na początku. Okej. Co to jest? O, jakiś test. Jakiś monitor. Okej. Au! A moje uszy. To boli. Bolą mnie uszy!
The following message is for all Playtime Company employees.
Okej, coś tu gada gościu. I się zaczyna. Have you heard? Nieważne. Dobra, mamy jakiś domek i to jest chyba to Playcare właśnie. Tak, tak, to jest Playcare. Jak te łapki się w ogóle ładnie ruszają. Serio, to jest dopracowane. I ten, ten to będzie... Ten, ten... Ten, co tu ogólnie był, tam była ta maska w ogóle. To będzie kot, ten fioletowy gościu to właśnie będzie kot. Ten, o taki, taki kot. Jakiś dzieciak, coś tam.
Thing.
Mamy plakat z tego kotem, z tym kotem.
Prototype is his god.
Co to jest? Czy to jest ten eksperyment, czy coś? P J Paka-Pillar tu jest, jakiś szkielet. I co to jest w ogóle? Nie czaję. Tam był Huggy Wuggy, zobaczcie. Tutaj Huggy Wuggy.
Prototype is his god.
Dobra, ja sprawdzam, czy się nagrywa, okej.
This is what
Mamy jakieś coś, to oddycha, co to jest?
to heretics.
Czy to jest ten kot? Tak, to jest chyba ten kot.
What's happening down here is bigger than all of us.
Ej, co to jest za łapka? Jakaś łapka fioletowa.
I need you.
Uuu, Huggy Wuggy. Tu Huggy Wuggy wróci.
So we can get revenge on those monsters who've tortured you.
Tu gada Poppy chyba, czy coś. To jest Poppy gada? Ktoś tu przeszedł. Poppy.
Who've tortured us.
I Kissy Missy tu była.
Revenge on those monsters who've tortured
Dobra, jakieś zagadki jak zwykle są. I jakiś... To, to jest chyba ten kot.
you.
I to jest Kissy Missy, nie wiem dlaczego.
Tortured us.
I Poppy. Jakiś telefon.
We're coming!
O, chyba byliśmy w tej, tej, yy, tej masce. Bo zobaczcie, widać tu, o, tak, tak. I ona się drze. Czy to Poppy znowu będzie dobra? Czy coś?
Prototype has to die. For this.
Sleep.
For
Oj, mamy z tej bajki, tej jakiejś zwierzę.
Prototype has to die.
Co to jest w ogóle? Jakiś królik czy coś?
For this.
Sleep? Nie wiem, co to jest.
For everything.
Okej. Jest ten kot. Ja! Chapter trzeci, Deep Sleep. Mega, nie? Ja zostawiam lajka już. Dobra, zróbmy na szybko taką analizę. Tu jest ogólnie taka bajka, bo wcześniej Mob Entertainment też wrzuciło właśnie tą bajkę taką. Tutaj, oto. Takie coś. I to jest ta bajka. I no to jest mega. Mega po prostu. Ale to kiedy będzie to Poppy Playtime Chapter trzy, jak w końcu jest dopiero pierwszy trailer, a to ma wyjść w zimę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to kiedy to będzie? Jak oni to zrobią? Może w ostatni dzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czy coś? Tu jest ten kod w ogóle. Oni coś narysowali tu? Okej. Tu jest ten kod. O. Dobra, tu mamy jakiś ten. I tu jest głośny dźwięk. I tu chyba coś jest na tym telewizorze, zorze, coś się odbija. O. Jakieś drzwi czy coś, jakiś kwadrat. No teraz nie wejdę na ten program i nie przeanalizuję tego na programie, bo w końcu mam go zepsutego. Zepsuty mam program, ale... No, dlatego przeanalizujemy sobie tak na YouTubie. Hej, i mamy tutaj jakieś... Nie wiem, co to znaczy. Emergency Alert System, czyli jakiś... Nie wiem. Playtime Company. Jakieś I S U S A Work for... Nie wiem, jak to się czyta. Danger, czyli niebezpieczeństwo jakieś. Alert. Okej.
The following message is for all.
Okay. Have you heard? Nie wiem, co to znaczy. Szkoła nie uczy. O! W sensie uczy, ale nie umie uczyć. Mamy tego kota tutaj. To jest taka analiza krok po kroku. I to jest chyba właśnie... Tutaj mamy jakąś ścianę. Tam jest bron.
I jest jakieś coś. To jest w jakimś miejscu, tam jest ten robot. Jakieś kolorowe miejsce. Tu są te wszystkie pluszaki w ogóle. Jak dziecko coś tam. Have. Nie wiem, co to znaczy. I tutaj mamy Catnap, czyli on się chyba nazywa Catnap. Is your friend. No nie, nie wiem, czy jest takim przyjacielem, skoro chce nas zabić. I tam są jakieś okno. I tam coś widać, jakieś coś. Tu mamy w ogóle coś, tu jest P J, tu jest Huggy Wuggy, tu jest chyba Bron, tu jest Bunzo Bunny, tu jest, nie wiem, co to jest, jakieś coś. To jest, też nie wiem za bardzo. Co to w ogóle się dzieje? Co to jest? Jakaś lalka tutaj. I tutaj w ogóle, co to jest? Jakiś, to jest chyba ten kot, ale jego ten, gęba przypomina gębę Huggy'ego Wuggy'ego. I taki ten, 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 no taki kształt głowy. Czy to jest Huggy Wuggy? Ale ma te uszy jak ten nab, Catnap.
What's happening down?
Hungry, czyli jakieś głodne. Co tam było napisane? E, grow hungry.
What's happening down here is...
Dobra, nie wiem, co tam znaczy. I tu jakąś łapkę bierzemy inną. Zielona łapka, tam gdzieś na dół ją dajemy. I jakaś fioletowa łapka się pojawia.
What's happening
Ale te łapki w ogóle inaczej wyglądają niż w ten.
down here is
W sensie kolory są na razie takie same, ale tak bardziej oddalone, tak bardziej lepiej się ruszają.
bigger than all of...
I tutaj jak tą łapką strzelimy, to nas podrzuca. Okej.
What's ha-
Co tam się dzieje? Chyba śnieg z dachu spada.
happening down here is bigger than all of us.
Dobra. Jest. Podskoczyliśmy na jakimś tym. Właśnie jak klikniemy, to nas podrzuca.
What's happening down here is bigger than all of us. I need you.
Jest tutaj Huggy Wuggy w ogóle, taki straszny, bez oczu w tym telewizorze. Power, Volume, Channel, Action, T V, Video, okej. Wideo, coś tam, audio i coś tam.
So we can get
I tutaj mamy jakąś zagadkę, tam w ogóle jest jakieś okno czy coś i tam jest chyba zewnątrz, na zewnątrz widać, co jest, jak mi się wydaje.
revenge.
I tam jest znowu te dwie, te dwie takie znaki do, co jak tą łapką strzelacie.
What's ha- happening down here is bigger than all of us.
A w ogóle tu, o tu bierzemy tą łapkę, tak się podrzucamy.
I need you.
So we
I need you, czyli potrzebujecie. Tutaj mamy to do tego.
can get revenge
W sensie, no wiecie. Tu nie wiadomo, jaka jest łapka, ale mi się wydaje, że to jest jeszcze zielona łapka.
on those monsters
Chociaż nie wiem. I tutaj coś przychodzi, ale to wygląda jak jakiś Huggy Wuggy albo Kissy Missy, albo ten kot, bo on ma cztery łapy w końcu.
who tortured.
<gasps> Widzicie to? Tutaj. O, to. Trzeba cofnąć.
So we can get revenge on those monsters.
I tu mamy tą... Ze... Coś tam się ruszyło, czy mi się wydaje?
You. So we can get
O, tam coś się, jakieś kółko jest. Dobra.
revenge on those
I tutaj mamy coś się patrzy w ogóle. Tam jest jakiś obraz. Co to jest na tym obrazie?
on those monsters
Jakiś... Nie wiem, co to jest, ale tam w ogóle coś się gapi, to jest mega straszne.
who tortured
Tu mamy jakieś Poppy Kissy Missy. Tu mamy zieloną łapkę, więc to jest wcześniej niż tamto.
tortured
Chyba że później znowu będziemy mieli zieloną łapkę.
us.
I tutaj mamy w ogóle telefon. Ktoś do nas dzwoni, może nas uratują w końcu. I tutaj biegniemy przez jakiś korytarz i zakładamy tą maskę. I tu jest w ogóle ten dym taki. Tutaj ten czerwony. Dlatego pewnie zakładamy tą maskę i coś nas pewnie tam będzie goniło.
Prototype has
Dobra, i tu mamy jakiś taki parkour.
to die for this.
Sleep, czyli sen. W sensie śpi.
For
Sleep to jest śpi. Tam jakiś w ogóle z rury wychodzi ten.
prototype has to die for this.
Tu mamy jakiś plac zabaw czy coś w ogóle. I wychodzi jakieś... Nie wiem, co to jest. Nie wiem.
For everything.
Skaczemy gdzieś na dół w ogóle. I tam, tu jest chyba ten domek taki dla dzieci.
Prototype has to die for this.
W sensie ten playcare cały. W sensie my chyba ciągle jesteśmy w playcare, ale tu jest taki domek właśnie.
For everything.
Skaczemy i jedziemy na czymś do... <gasps> Tu jest jakiś napis. I... Nie wiem. I tam mamy jakieś kratki dwie. I tam jest wiatrak. I tu jest jakieś coś tutaj. I tu mamy tego kota, to jest mega, to jest bardzo straszne teraz. I tam mamy coś z tyłu jeszcze, to jest bardzo straszne ten kot, mega. I tu mamy zabawki porozrzucane, jakiś kwiat. I tu są drzwi. I tam też drzwi. No to jest po prostu mega. Chapter trzeci Deep Sleep. I to ma już tyle lajków. Mega zarąbiste. Mob Entertainment, okej.
Może coś się na początku jeszcze pojawiło. Bo w tamtym ostatnim teaserze, co był, to właśnie wyłapaliśmy jakieś co, coś, co się pojawiło, jakaś maska tam na początku i jakiś gościu. Więc może tutaj też, ale chyba nie. No właśnie chyba nie. Tak mi się wydaje. Jeszcze na końcu może się coś pojawi. Nie, chyba, chyba nie. Mi się wydaje, że tu nic nie będzie już. Ale trzeba się upewnić. I chyba nic tutaj nie ma. Nie ma. Okej. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa.